Pomarudziłem tu już zdrowo na temat hotelu Hilton na Florydzie i hotelu Bristol w Buenos Aires. Przedstawiłem też różne kabiny na pokładzie statku Oosterdam, na którym spędziłem miesiąc. Czas więc na wrażenia z pobytu w jednym z ponoć pięćdziesięciu najlepszych hoteli w Polsce. I choć tym razem nie gdzieś przy samym morzu, to jednak w hotelu nad najdłuższym polskim jeziorem. A hotel ten znam dość dobrze. Zapraszam. Mieszkam w Berlinie, pochodzę z Katowic, a ten odcinek nakręcam z pięciogwiazdkowego hotelu Grand Tiffi w Iławie. Dlaczego? Bo dentyści też potrzebują wizyty u dentystów. A mój dentysta, przyjaciel i towarzysz wielu rejsów, nawet na Karaiby, mieszka właśnie tu, nad jeziorakiem. A skoro już trzeba mieć borowanie lub inne okrucieństwa w planie dnia, to niech przynajmniej reszta będzie przyjemna. A gdy zobaczyłem, jak dużym zainteresowaniem cieszył się mój odcinek o kabinach na statku, którym płynąłem po raz pierwszy, pomyślałem, skoro tyle osób chce zobaczyć, jak wyglądają kabiny na morzu, to może warto też pokazać, jak wyglądają wszystkie typy pokoi w pięciogwiazdkowym Grand Hotelu, miejscu, które znam z własnego doświadczenia, bo bywałem tu nieraz. Dlatego ogromne podziękowanie dla pani Agaty za umożliwienie nagrania materiału i dla pani Ilony za znakomitą pomoc w mojej hotelowej wędrówce. Zgadza się pani Ilono? Super.
A dwa mamy teraz.
Czyli poprawka teraz, bo bzdury gadałem. No i dzięki dla recepcji, która znosiła moje pytania z godnością i uśmiechem, choć pewnie w duchu mieli już gotowe okej, znowu ten z kamerą, bo pytań miałem sporo. Co to za miejsce? Pięciogwiazdkowy Grand Hotel Tiffi, położony nad jeziorakiem, istnieje od jedenastu lat i może gościć jednocześnie czterysta dwadzieścia osób w stu sześćdziesięciu dziewięciu klimatyzowanych pokojach oraz apartamentach. Od tych najbardziej klasycznych po te naprawdę imponujące. Rozpocznę od przedstawienia najtańszego typu pokoju, bo tego typu pokoje biorę najczęściej. I tu zapraszam na mój komputer. Jesteśmy na stronie Grand Hotelu Tiffi. Chciałbym przedstawić jakąś cenę z jakiegoś dnia. Tu wybrałem sierpień, jedna noc za dwie osoby, dwie dorosłe osoby. Najtańszy pokój to siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za dwie osoby wraz ze śniadaniem. Pokój ten nazywa się Garden View i wygląda w ten sposób. Na początek mała room tour.
Pokój bardzo przestronny. Na łóżku leży czekolada albo na poduszkach. Zaproszenie do Ayurveda, ale również do inwestycji w apartamenty. Duży fotel, lampa, duże lampy przy łóżkach, nowoczesne fotografie na ścianach w stylu, który bardzo mi odpowiada. Duże biurko, fotel tak odstawiony, że zaprasza do tego, żeby na nim usiąść, a z okna widok na parking, na Lidla i na miejsce, gdzie coś w przyszłości będą budować, a mianowicie apartamenty. Nie to, żebym marudził, bo jak zwykle wziąłem najtańszy pokój, a najtańsze pokoje zawsze mają najmniej ciekawy widok. Teraz zobaczymy, co jest w minibarze. No więc minibar naprawdę dobrze wyposażony. Co mamy? Mamy piwo, piwo, dwa razy wodę, Fanta, coś z tyłu cola. Aha, jeszcze jakiś energy drink. A tu mamy wyborową i Danielsa, Snickersa Prince Polo. Ciekawostka, cukier do kawy w lodówce. Z tym cukrem do kawy w lodówce ciekawe rozwiązanie, ale żeby się nie nazywało, cukier przy maszynie do kawy również jest. I tu w temacie automat do kawy z dwoma shotami, czyli dwa razy mogę tutaj zrobić kawę, herbatę mogę zrobić sześć razy. Łazienka bardzo przestronna, bardzo elegancka. Jeżeli nie z marmurem, to z świetnie zrobioną ceramiką. O, chyba nawet marmur. Duży prysznic z natryskiem, normalny prysznic. Więc naprawdę łazienka bardzo elegancka i bardzo duża. Wielka szafa, oczywiście z sejfem, a tu naprawdę bardzo gustownie zrobione szuflady. No więc jak na razie nie ma zbytnio na co nawet narzekać. Jako że w komentarzach padają często pytania o program w telewizji, tu mamy w tym hotelu trzydzieści programów, na górze kanały prywatne, a potem zaczynają się różne polskie. Jako ciekawostka T V N jest na pierwszym miejscu, potem jest Polsat, potem jest Fashion, a potem dopiero dochodzi Telewizja Polska, program numer jeden i program numer dwa. Tu mamy dwie małe butelki cisowianki. Możemy zagrzać wodę i dwie filiżanki. Trzy puste szuflady. Miejsca naprawdę sporo. Człowiek coś takiego życzyłby sobie na wycieczkowcu. To był pierwszy dzień pobytu w hotelu. A teraz? A teraz następny pokój, który nazywa się Lake View. Ten pokój ze śniadaniem kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych. I tu pokój, który w sumie jest identyczny jak mój pokój, z tą małą różnicą, że jest to teraz z widokiem na jezioro i tutaj okna są w sumie aż do samej podłogi. Tu jest trzecia grupa pokoi w identycznej cenie jak Lake View w wielkości trzydziestu dwóch metrów. Ten pokój ma trzydzieści dziewięć metrów i wygląda tak. A tu pokój Superior, który w sumie jest identycznie wyposażony jak pokoje standardowe z widokiem na ogród i standardowe z widokiem na jezioro, z tym, że tutaj jest opcja, by również wyjść na taras. Następna możliwość to tak zwana Joker Suite. Jedna noc dla dwóch osób to tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Pokój wygląda tak. A tu apartament, który nazywa się Joker. Duży telewizor, kanapa, dwa fotele. Tu minibar, bardziej rozbudowany niż w tych poko- pokojach standardowych. Łazienka w sumie nie odbiega od tych łazienek standardowych. Tutaj duża szafa oddzielna, a w sypialni telewizor i tu wyjście na taras. Tu chciałem przedstawić pokój, który nazywa się Joker Suite z tarasem. Joker Suite bez tarasu kosztuje tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Więc tu jest następny apartament w sumie oddzielony. Wszystkie mają piękny widok na wodę. A co tu można zauważyć, to większość pokoi, nawet tych, które mają piękny widok na jezioro, nie ma balkonów. A tutaj najdroższy apartament w całym hotelu. Za noc dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Apartament wygląda tak. A tu największy apartament w całym hotelu. Duży telewizor, ładny stolik dla czterech osób. Tu trochę większy wybór, jeżeli chodzi o alkohole i chyba kawa bez ograniczenia, co dla takiej osoby jak dla mnie jest czymś ważnym. Minibar, bardziej obficie wyposażony niż w normalnych pokojach. Dwa czerwone wina, nie, jedno, jedno białe wino, jedno czerwone wino w lodówce, Prosecco, trochę inne piwa, chyba. I tu jeszcze łyskacz i trochę inna woda mineralna. Z tego co wynika, goście tu w apartamencie płacą za napoje tak samo jak inni goście hotelowi. Tu są półki, tu jest gościnna ubikacja, sypialnia, następny regał z książkami, następny telewizor i tu duża łazienka, zarówno z wanną, jak i z prysznicem, bidet, normalna ubikacja i tu widok na ogród, albo bądźmy szczerzy, na parking w tym przypadku, a tu Duża szafa. Sorry, ale nie wiem, jak to się po polsku nazywa. Napiszę w opisach. Pokój ten ma, albo ten apartament ma osiemdziesiąt pięć metrów, a tu wyjątkowa atrakcja tego pokoju, a mianowicie taras naprawdę olbrzymi, dwa duże leżaki, a tu widok na najdłuższe jezioro w Polsce, Jezioro Jeziorak. W cenę pokoju czy apartamentu zawsze jest wliczone śniadanie. Jak ono wygląda? O takim śniadaniu to w hotelu Hilton Fort Lauderdale można tylko pomarzyć. Więc nie łudźcie się tym, że wy takie śniadanie dostaniecie na jakimkolwiek wycieczkowcu na świecie. Co jeszcze jest wliczone w cenę pobytu? W cenę pobytu jest wliczony między innymi basen z wodą morską, fitness studio oraz Tifilandia, czyli przestrzeń, na której małe dzieci naprawdę swobodnie mogą się wyszaleć. A teraz jak wyglądają tutaj dodatki? Co trzeba zapłacić jeszcze dodatkowo? Jest to obojętne, czy rezerwujemy pokój podstawowy za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czy największy apartament za dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Ceny dodatkowych usług są identyczne. Jakie dodatki?
Dodatki to każdy w sumie przyjeżdża samochodem, parking pięćdziesiąt złotych i tutaj codzienne obiady od osoby to sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli podstawowy pokój, najtańszy pokój ze śniadaniem plus obiadem kosztuje tutaj tysiąc sto siedemnaście złotych. Możemy sobie jeszcze zażyczyć wstawkę V I P Prosecco lub słodkie powitanie. Co to jest obiad Tiffi Trio? Niestety na to pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć. Ceny za dodatki są identyczne zarówno w pokoju podstawowym, jak i apartamencie. Z tego, co dowiedziałem się na recepcji, w apartamencie jest jeszcze powitalna butelka wina. Jak wyglądają obiady? W dni, gdy frekwencja jest spora, na obiad jest bufet. Na obiad jako napoje sok pomarańczowy, sok jabłkowy i woda, świeżo parzona kawa i różne rodzaje herbat. Wybór co prawda nie aż tak olbrzymi jak na statkach, ale jakość naprawdę świetna. Ryba z imbirem, wieprzowina z czerwonym sosem curry. Na ulicy w Bangkoku nie smakuje to wiele inaczej. Dni, gdy nie ma dużo gości, jest tak zwana skrócona karta, która służy jako karta obiadowa i można sobie tutaj różne rzeczy teraz wybrać. Jako przystawka sałatka z buraka, koziego sera, pomarańczy z orzechami i dressingiem pomarańczowym. A tak wygląda rosół wołowy z domowym makaronem i terriną wołową.
Jako danie główne filet z sandacza. No więc ten sandacz wygląda po prostu rewelacyjnie. Jest na risotto. Też zobaczymy, czy to risotto to jest naprawdę risotto. I zaskakująco było. Choć trzeba powiedzieć, że we Włoszech czasami uda się to zrobić jeszcze lepiej. Na deser owocowe sorbet. Więc zupełnie nie ma o czym dyskutować. Gotować to oni naprawdę potrafią świetnie. A teraz jeszcze parę innych atrakcji. Na przykład można się przejechać motorówką Riva Iseo za siedem tysięcy dziewięćset złotych za cztery godziny lub trzy tysiące dziewięćset za dwie godziny pływania wraz z sternikiem. Jest tam wypożyczalnia sprzętu wodnego. Można wypożyczyć sprzęt rekreacyjny. Są korty tenisowe i oczywiście jest również spa. Spa w cenach od dwustu siedemdziesięciu złotych za czterdzieści pięć minut do czterystu pięćdziesięciu złotych za dziewięćdziesiąt minut peelingu z masażem. A teraz, ile kosztowałby ten hotel na pewno poza sezonem, gdybyśmy chcieli tutaj pomieszkać przez cały tydzień? Wybieram termin w listopadzie na cały tydzień. Jak kształtują się ceny? Najtańszy pokój to cztery tysiące osiemdziesiąt dziewięć trzy złote ze śniadaniem dla dwóch osób. Już nie będę doliczał parkingów, ale jeżeli chcielibyśmy mieć codzienne obiady, cena tego hotelu wyniosłaby siedem tysięcy sto dziewiętnaście złotych za najtańszy pokój z widokiem na ogród. A teraz ile kosztowałby najdroższy pokój? Apartament osiemdziesięciometrowy wraz z codziennymi obiadami kosztowałby dziewiętnaście tysięcy siedemset dziewiętnaście złotych. Skąd są goście? Na parkingu brak zagranicznych samochodów. A teraz jeszcze chciałbym przedstawić opcje, które są możliwe latem, gdy w tym hotelu jest więcej turystów i chciałbym się tutaj skoncentrować na atrakcjach dla osób dorosłych. Więc dla osób dorosłych są następujące możliwości: zajęcia z instruktorem fitness, dyskoteka w Shisha Barze od dwudziestej pierwszej do godziny pierwszej nad ranem w piątek i w sobotę. Jest nocne spa tylko dla dorosłych w piątek pomiędzy dwudziestą pierwszą a dwudziestą trzecią.
Muzyka na żywo co sobotę pomiędzy dziewiętnastą a dwudziestą pierwszą oraz piesza wycieczka z przewodnikiem po Iławie w godzinach od szesnastej do osiemnastej w piątek. W cenie hotelu jest wliczone śniadanie, basen i siłownia, ale ten hotel nie oferuje pełnego wyżywienia. Ile trzeba wydać dodatkowo, żeby czuć się jak na komfortowym urlopie? Zaglądam do menu. Ile kosztuje albo może kosztować kolacja? Menu sezonowe i w sumie wszystko z wyjątkiem chłodnika, czyli zupy i bezy. To wszystko waha się tak w granicach siedemdziesięciu dziewięciu do stu dwudziestu dziewięciu złotych. Przystawki od sześćdziesięciu dziewięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Pizza od pięćdziesięciu dziewięciu do siedemdziesięciu dziewięciu złotych. Pasta sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt dziewięć. A ja biorę danie główne. Tiffi burgera jadłem, filet sandacza jadłem, dziś stek z polędwicy wołowej. I tu koszt przykładowej kolacji. Wychodzi trzysta sześćdziesiąt trzy złote za osobę. Brzmi sporo? Może, ale jeszcze nie kończymy wieczoru. Bo jesteśmy na urlopie, a nie na detoksie. Nie jesteśmy alkoholikami, to jasne, ale też nie będziemy udawać, że czysta woda z kranu jest szczytem kulinarnej ekstazy. Więc na spokojnie, z klasą, po jednym drinku na osobę, a potem jeszcze jednym. Ile kosztuje alkohol w tym hotelu? Ciekawostka, drink w Tiffi kosztuje trzydzieści dziewięć złotych, a przystawka siedemdziesiąt dziewięć, czyli dwa koktajle tak tanio jak jedna sałatka. Czyli trzeba podjąć decyzję. Albo dwa koktajle, albo jedna sałatka. trzysta sześćdziesiąt trzy złote plus dwa drinki to czterysta czterdzieści jeden złotych za osobę, dwie osoby osiemset osiemdziesiąt dwa złote. Cena najtańszego pokoju z dwoma obiadami to tysiąc sto siedemnaście złotych plus kolacja z dwoma drinkami, razem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Najdroższy apartament to dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa obiady trzysta osiemnaście, kolacja i drinki osiemset osiemdziesiąt dwa, razem trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To były ceny za dobę. A ile kosztuje tam tygodniowy pobyt? Najtańszy pokój to trzynaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote, w apartamencie dwadzieścia pięć osiemset dziewięćdziesiąt trzy złote. Na razie żegnam i do zobaczenia nie na śródlądziu, lecz na innym morzu lub w następnym porcie. A w jednym z następnych odcinków uchylę rąbka tajemnicy, dlaczego kuchnia tajska smakuje tam tak świetnie, opowiem też o przesympatycznych pracownikach i przedstawię Grand Hotel Regina Algier w Algierii. Na koniec spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czy sam fakt, że mieszkasz w Grand Hotelu, wystarczy, żeby uchronić cię przed noclegową wpadką? Będzie też pierwsza próba porównania usług na wycieczkowcu ze świetnym polskim hotelem. Dużo słońca, ale też trochę kurzu między tymi wszystkimi gwiazdkami w bardziej subiektywnym, vlogowym odcinku. Już dziś zapraszam.